Cześć widzowie, to ja Axolotlek i będziemy dzisiaj grali w grę, która się chyba nazywa Death Rover, bo tak jest na ekranie, ale nie wiem, jeszcze w grę nie grałem. Możecie czytać, ja wam nie będę przeszkadzał, ale ja nie będę czytał, bo ja nie umiem po angielsku, po angielskiemu ja nie umiem. Okej. To jest sałata? Okej, sałata. A na ziemię przyleciał statek. I coś tam. Ładowanie. Jestem profesor Lee. Bla bla bla. Date. Signal from colonies of Beta 4 system. Okej. No, nie jedno z system. Mój najlepsze zadanie. Eksploruj miejsca? Strefy? Nie wiem, nie umiem po angielsku. Activity, coś tam muszę zrobić, uruchomić. Gramy. Dobra. To jest gra na takiej zasadzie. Okej, start. Booster, energy, ammo, progress, stabilize, base. Okej. Go. To jest gra typu hiking. Spoko.
Tylko że jakaś taka.
Uuu. No pikselowa.
No.
Ale pikselowa jest ładniejsze o zombie.
Aha, to nie to.
Hangar.
Zazdro.
Będą na pewno reklamy. No, więc pauza. Jesteśmy i tam jakaś pani coś mówiła o czymś tam, ale ja to przeskipowałem chyba.
Czyli typowy Krzysiek.
Czyli typowy ja. To jest obrona. Nie, to jest damage.
Mam
Pomocy. Nie wiem, jak się rozczytać. Okej, czyli wiemy. Pierwsze to chyba silnik, drugie to przekładki, to jest sprężyna, czyli że chyba mniejsza grawitacja. Koła to wiemy, dalej jest nasze paliwo, dalej chyba szybkość.
Dalej atak, dalej jakaś...
Słaby z ciebie chłopak.
Dalej...
Jak nie umiesz nawet o autach gadać.
O Boże. Dalej jakaś bomba i dalej coś.
Ale sexy bomba.
Weź, zamknij. Może nie tym. Wujek, zostaw moją myszkę! Nie. To jest moja myszka.
<laughs> Czyli Peter.
Paliwa. Lecimy na bazę. Koła. W kołach tkwi siła. No i możemy silnik kupić. Ale nie wiem. To jest tak skomplikowane niektóre rzeczy, jak w Killing nie rozumiem niektórych rzeczy. Ale ja nic nie rozumiem, więc... No i te koła to są lepsze, jak się teraz jedzie. Ale już nie mam energii prawie, więc te koła chyba prawie nic nie dały. Więcej cyry. Cyry. Co to jest cyry? Kroksy. Cyry, kroksy. To są kroksy. Widzowie, mamy dużo kroksów. To, okej. To jest mniejsze zużycie energii. To jest szybkość. To jest chyba to, że właśnie możemy wylatywać. To jest po prostu koła. To jest większa ilość baterii. A, to jest to. To jest ammo. To jest ta do przeciwników. A to co to jest? Aha, że albo bardziej możesz się przekręcać i robić salta, albo mniej możesz się przekręcać i robić salta. A to jest jakaś bomba. To jest chyba, że możemy wystrzeliwać bomby.
Sexy bomba.
Tego nie.
No ale nawet nie znasz piosenki.
Nawet nie znam piosenki, ale wiem, co to znaczy. Ui.
Nie no, na pewno znasz piosenkę, ale jej nie kojarzysz. Są takie przeczucie.
Będę bejtować.
Ciocia, nagrywam!
Będę bejtować. A, nie zbejtowałem.
Trzeba by to ulepszyć. To stabilizowanie możemy ulepszyć. Co nam szkodzi? Lecimy. Nie. To jest większa obrotowość bardziej niż mniejsza, więc na nic nam się to zdało. 150 kroksów, no i reklama, więc pauza. Jesteśmy już po przerwie. Ulepszamy bombę i działko. Okej. Możemy to spróbować. Aha, to jest... A, to nie jest bomba, to jest to jak w Filmie.
Że przyda ci się moc silnika, wiesz?
Tak.
Moc silnika. Wrażenie.
Ulepszymy większą pojemność. A, ale to więcej kosztuje.
Ale dostali więcej.
No już wszystko zapoczątkowałem. To może sobie skończymy koło.
Jak ty mnie uderzyłeś? Jak zrobiłem dwa bloki pod tobą. Teraz mnie nie uderzy. Zestakowanie Endermanów. 15 Endermanów było na mnie, jak nie 16.
O, już mam rekordzik.
No nie wróciłem.
Pięknie. O, jeszcze mamy to. Okej. Ale działko jest tanie. Działko ma.
Słyszałeś?
No.
Jakaś dziura, na pewno nie pułapka. Jak ja się nadziałem na tyle, nie mogę.
Wbijajcie na kanał Kuby, czyli Mariusz Barczak albo LKSB. To są super kanały. I oczywiście subskrybujcie, ja was proszę, bo
Żebyśmy byli chociaż.
<clears throat>
Chociaż więcej niż jeden sub.
Pod tym odcinkiem chyba. Bo ja mam jeden sub.
No, więcej niż jeden sub.
Ja mam jeden sub.
No, ale chodzi o to, żeby wbili więcej niż jeden. No, nieważne. Co to za gra? To jest fajna gra, tylko że nie da się jej to jest tylko reklama wzięta z tej gry.
Ktoś szczeka na mojego psa.
Co to, co to, co to, co to? Pierwsza stacja chyba. Ale nie jestem pewien. Robimy obronę. I teraz to tak wygląda i możemy jeszcze to. Wcale nie było tam 6-9. Dobra, uciekamy od tego miejsca, to jest źle. Nie, to chyba jednak nie był spawn point. No chyba, że był, tylko że nie zaliczyło nam, bo nie dolecieliśmy do końca i koniec.
Nie, bot.
Nie, to nie był jednak chyba spawn point. Dobra, ulepszymy kółka.
Ja
Diki, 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 dik. To tu nam daje, to tu nam daje speeda.
Ty chilluj, ja nie chcę się z tobą bić. Ty jesteś najlepszym bossem sobie.
Jakim? Taka.
Ja nie chcę się tam. Taki zapytać.
Aha, to jest taki jakby świniak albo niedźwiedź.
Jezu, ultra mocny. No może HP dużo nie ma, bo go zabiłem. Bo ja jestem też ultra dobry.
Aha, kurwa. No i reklama, więc pauza. Cześć widzowie, jesteśmy z powrotem. Nie ulepszyłem nic, bo chcę zebrać hajs, żeby ulepszyć całego speeda naraz i żeby zobaczyć, jak wtedy będzie szybko. To może być ciekawe.
No to jest chyba taki po prostu Hill Climb. Jak chcecie zagrać Hill Climba 2D, to to chyba jest to. Znaczy nie 2D, bo Hill Climb jest 2D, tylko spikselizowanego Hill Climba. Czyli to jest to. To idealne dla was wtedy. No. No nie ulepszyłem na maksa, ale jak teraz jesteśmy szybsi? No trochę szybsi jesteśmy tam.
Musimy się
Dzisiaj jest szansa, że wpadnie jeszcze odcinek z Brawla, ale raczej nie. Więc możecie sobie o tym pomarzyć.
Myślałem, że zagramy tylko wszystko.
Myliłem się. Dobra. No to muszę ulepszyć tego speeda, bo to bez sensu w ogóle. Okej, zaraz musimy to przejść. Oho, trzeba mega, mega dużo ulepszyć małe zużycie energii, bo ja już tutaj mam dwie kropki. Więc tak. Widzowie. Następne auto będzie takie, ale fajne auta to są. A one są takie coraz większe i większe. Dobra, myślę, że to autko będzie... To jest taki chyba motor. Więc wbijamy do następnego auta i to będzie koniec odcinka. Więc trzymajcie kciuki, że mi się uda.
Jeżeli słyszycie głos ten zmęczony, to dlatego, że prawie w nocy nie spałem. I właśnie pytaj dlaczego. Nie kłamę. Prawie dzisiaj nie spałem w nocy. Nie, reklama. Pauza, pauza, pauza. Dobra, jestem, widzowie. I teraz ten się matematyczny. 400 dodać 357. O Boże, nie, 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 czekajcie, czekajcie. 400 dodać 450 to będzie 850, dodać 350 to będzie 1200, 1575. Zbieramy. 1575. Lecimy. Widzowie, mam nadzieję, że wam się spodoba odcinek. Bo jak nie, to możecie zostawić lajka, ale żeby mi było ciepło na serduszku i wam kręcić więcej takich fajnych odcinków, to jak się spodoba, to oczywiście zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Bo jak tego nie zrobi, to nie będzie mi ciepło na serduszku. I to wcale nie jest szantaż. Nie, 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 my nie szantażujemy. Więc zobaczymy się, jak uzbieram. Dobra, widzowie, uzbierałem. Więc możemy zupgrade'ować to, to, to i to.
Nie rozpalamy, bo nie
Unlock 1. Nie. Co jeden unlock? Mission. Nie, że jeden mission, tylko że pierwszą mission.
Lecimy. Wpadliśmy gdzieś do jakiejś czarnej dziury. Nigdy. Proszę powiedzcie. Widzowie. To na tyle z tego odcinka. Więcej odcinków z tej gry się nigdy nie pojawi, bo na moje umiejętności się nie da przejść. No chyba że będę starszy, to może się wtedy coś pojawi. No więc to było na tyle z tego odcinka, widzowie. Pa!